Cześć, witajcie z tej strony Spider Vlog. Niedawno było przekładanie Avicularii Peru Purple. No to jak pająki rosną i jedzą, no to kolejne przekładanie. Tym razem mamy e, ptasznika kędzierzawego, tak zwaną brachepelmę albo pilosum. E, od niedawna używam tej nazwy. Ogólnie y, on, już był o niej odcinek, jak ją y, kupiłem. Był o niej krótki materiał. Y, więc tak, terrarium dla niej zrobiłem dzisiaj, przed sekundą dokładnie skończyłem. I też do Was pytanie, czy byście chcieli, jak ja robię na odcinku, te właśnie terrarium, czy już po prostu jak tylko przerzucamy tego pająka i o nim coś tam opowiadam, ciekawostkę na przykład, tak? Też podejrzewam, że lepiej by było, jakbym to robił przy was, żeby nie było, że już kupiłem ten. Yy, niestety terrarium mi się, jednego względu mi się nie podoba, bo jest takie. Się otwiera do góry, ale to może i lepiej, bo pająk nie ucieknie tak łatwo. Ogólnie terrarium wyszło ładnie w miarę, o. Mam nadzieję, że mi tego nie rozkopię ogólnie. Tu nie wiem, czy będzie widać, widać w miarę. Tu jest taki mały jakby schodek, o, dla niej. Tu jest jama, tu jest kamyczek. Więc spoko. Pyk. Tutaj oczywiście pęseta musi być. Bo nie chcę, żeby... Najgorzej, bo on właśnie jest otwierany od góry, o to narzekam. I, bo to jest skoczny pająk ogólnie. Bo raz tacie wyleciał, ja się go nie chcę teraz otwierać, bo wiem, jak to się skończy. Chodź! Wiem, mam pomysł. Gdzieś miałem takie duże pudełko. Dobra, nie wiem, gdzie jest pudełko, ale to po prostu otworzę, wstawię po prostu to do środka. Się nie lubię tego, bo to jest taki mały dzyndzel do łapania. Też może to uchylę. No właśnie, małpa się już ruszyła. Ja się tego obawiam. Już się małpa ruszyła, już ją tutaj widać. Mm, mm, widać, no. Zrobiła u mnie już jedną wylinkę od ostatniego nagrywania, więc się bardzo cieszę. A ja to zrobimy coś takiego. Ja to zrobię coś takiego, o. Będzie widać terrarium.
Przez chwilę będzie trochę mały mętlik, ale po prostu wstawię braszkę do terrarium i ona sobie na spokojnie sama wyjdzie. Oczywiście stroną, którą ma wyjść. To puszczę ją coś w tym rodzaju. Nie chcę, żeby mi się otworzyło. Ta wieczko przy... Aha, dobra, takiej nie postawię. Może postawię tak, o. Otworzę to okienko. Właśnie będzie najgorzej otworzyć okienko, bo ona przy nim stoi. A też ta pęseta nie jest taka chwytna, jaką bym chciał. Trzeba będzie kupić prostą ogólnie. I... O, dobra, dobra. I czy ona teraz łaskawie zechce wyjść? To jest moje pytanie. Druga obawa, wyjdzie. No, cofnęła się. Ale kicha będzie z nią wypuszczanie. Hmm. Jakby to zrobić? Teraz pytanie, bo otworzy ją na stole, spierdzieli. Yy... Będę chciał ją wpuścić. Zacznie mi uciekać do... Zacznie mi uciekać po tej. Na szczęście mam tutaj pomocnika. Tata w akcji, bo sam bym tego nie zrobił. Się boję, że ona zacznie spierdzielać po pokrywce. Ja to zamknę, ona się uspokoi w tym nowym domku. Myślę, że przymknę to, żeby na wszelki wypadek będziecie przez chwilę szybę widzieć, ale lepiej jednak przy tym pająku on nie ma przyjemnych helicerów. Ja też nie chcę ryzykować. Ja się, ja się boję teraz, to tak to strzyknie, to ona się wystraszy i wtedy pobiegnie. I będzie się stanie taka agresywna. Ogólnie. No ale wy lubicie dłuższe. O ty gnomie jeden rąbany. O, dobra. Ja ją już sobie wygonię. Kulturalnie. Wejdź, mała. Nie, ty mnie nie wyczesuj tych włosków, bo cię postrzelę, małpo. Ja nie chcę być ten, te. Se teraz powyczesuj, ale se idź w cholerę. Ale jest piękna, teraz mogę jej zrobić małe strefy makro. O, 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 ruszaj się, ale wcale z pojemnika nie chcę wyjść. Powiększmy, o. Wiem, że jakoś nie jest powalająca, bo nagrywam to z telefonu, bo nie wziąłem kamery. Niestety, a muszę to nagrać. Mieć o. No, ładny pająk ogólnie jest. Nie wiem dlaczego darzę do niego bardzo dużą sympatią. Chociaż boję się jego helicerów, bo nie ma ich za przyjemnych.
Może poczekajmy chwilę bez tego wyganiania, bo się teraz obróciła. To oczywiście będę trochę pyrkał, żeby wylazła. Ty mnie, a nie, ty mnie nie atakuj pensety, małpo jedna, tylko wyłaź. No mówię, nie czesz tych włosków, bo cię na odwyk wezmę, no. O nie, przestawiło się pudełko, już szło tak ładnie. No mówię, nie czesz tych włosków, małpo, no. Da Zaraz przyjdę, idę po okulary, bo będzie to nieprzyjemne. Kurwa mać, one mają te włoski jak jakaś małpa murzyńska spod lasu. Tata, chodź tu. Dobra, yy... okulary strachu są. Cofaj się. Jest, dobra. Niech ona sobie teraz pójdzie. Ja poczekam, niech ona się schowa, niech ona se pójdzie. A idź pan. Dobra, teraz już się nie boję tych włosków, bo one już opadły na dno. Co to zrobić tak, że ją pyrgnę teraz? Ja się boję, że ona... Wyjmij to, wyjmij to. Puu. Puściła pajęczynę, widziałeś? Ale ona miała tutaj raj po prostu. Ja, ja lubię taki torf właśnie pomieszany z mchem. A teraz ty idziesz tam. O. Ja zaraz umyję ręce. Otwieramy. Kulturalnie. Masz nowe terrarium. Ciesz się. Mam nadzieję, że będzie ci się dobrze tutaj żyło i że nie rozkopiesz. Nie lubię twoich zębów. Mam... Fajnie, że się udało bez ataków, chociaż te włoski mogłaś sobie oszczędzić. Pogonię stąd, żeby było lepsze makro. No, ładnie się tu ustaw. Na wyświetlenia. O. Co chcesz powiedzieć na koniec odcinka? Czekaj, nie słyszę. Mówi, żebyście zostawili łapkę w górę. A, i subskrypcję. A, z dzwoneczkiem.
No więc, jak pająk iż ptasznik was prosi, to nie przedłużając, to będzie koniec odcinka. Trochę adrenalina mi skoczyła, czy te włoski. Jeszcze nigdy nie zostałem poparzony, chociaż myślę, że to kiedyś nadejdzie, że mnie nawet jakiś pająk ugryzie, więc... Ale podoba mi się ten pająk, darzę ich wielką sympatię. Polecam dla początkujących, chociaż przez te włoski można się zrazić do ptaszników. Yy, więc mam nadzieję, że ci się będzie dobrze tutaj żyło, żyło mała. Bo to, to jest, przypominam, ona. A w ogóle możecie w komentarzach napisać yy, ten, yy, na nią imię, jakie mogę nadać. Dla tej pięknej samiczki. Więc mam nadzieję, że się podobało. No, dziesięć minut nagrywania w sam raz. Więc nie przedłużając, nara, cześć. Na sam koniec jeszcze małe makro będzie, podejrzewam. A i wbijajcie na mojego Instagrama. Ta sama nazwa co na YouTubie, tylko że wpisujecie na Instagramie. I tam na pewno pojawi się to zdjęcie, które właśnie teraz widzicie, bo na pewno zrobię, bo ładnie się ustawiła. Więc nie przedłużając, nara, cześć.